Najwięksi inwestorzy na świecie nie grają tylko na rynku. Oni grają rynkiem, bo w inwestycjach liczy się między innymi przewaga informacyjna, do której przeciętny inwestor nie ma dostępu. I właśnie dlatego istnieje Bloomberg Terminal. Bloomberg to najbardziej zaawansowany system informacji finansowej na świecie, który kosztuje sto trzydzieści pięć tysięcy złotych brutto rocznie od osoby. Ze względu na jakość danych dostarczanych przez tę platformę, korzystają z niego fundusze inwestycyjne, banki, każda szanująca się instytucja i eksperci finansowi na świecie. Dlaczego? Bo Bloomberg daje przewagę, którą ciężko gdziekolwiek indziej uzyskać. Wszystkie najważniejsze informacje finansowe w jednym miejscu. A często jest to jedyne miejsce, gdzie te dane można uzyskać. Newsy czy publikacje od dziennikarzy Bloomberga czy ich analityków, zaawansowane narzędzia analityczne, które pozwalają wycenić rynki opcyjne, rynki obligacji i często te narzędzia nie istnieją już nigdzie indziej. Bloomberg Terminal to ponad trzydzieści tysięcy aplikacji w jednym miejscu. To Twoje centrum zarządzania całym uniwersum świata finansowego.